O, proszę Państwa, ubiory były doskonale, różne, proszę zobaczyć. Ja bym wziął życie. I powoli przejdę. Kamera równiutko, tu możesz iść, ale kamera równiutko. Teraz całość proszę. Oglądających jest bardzo dużo. Jest pani chłopakiem?
Wyłączyć.
Kończysz?
Dyrektor może też powiedzieć:
To nasza propozycja. W tej chwili nie mogę pani zaproponować więcej.
Czy mogę dać y, odpowiedź jutro?
nic nie tracisz, nie zgadzając się od razu na pierwszą propozycję, a możesz wiele zyskać. Ale pamiętaj, tę technikę możesz stosować bezpiecznie, mając w zanadrzu inne propozycje. Kolejna technika to mierz wysoko.
Jakiego stanowiska pan oczekuje?
Lubię pracę z ludźmi. Jestem dobrym organizatorem. Chętnie zająłbym stanowisko kierownika.
Kierował pan już zespołem?
Organizowałem już w poprzedniej firmie promocję nowego produktu. Oceniono moją pracę bardzo dobrze. Nie było to formalnie stanowisko kierownicze, ale kierowałem pracą kilku osób.
Nie mamy na razie takich możliwości, ale w perspektywie kilku miesięcy możemy do tej sprawy wrócić.
Gdybyś od razu wymienił stanowisko szeregowe, dyrektor nie poznałby twoich aspiracji i być może w przyszłości przy awansie nie wziąłby ich pod uwagę. Lepiej mierzyć wysoko, aby w razie czego mieć z czego ustępować. Znane jest przysłowie: chcesz indyka, żądaj byka.
Ważną rolę w twoich wypowiedziach odgrywa argumentacja.
Jeżeli wybory wygra nasza partia, będziecie się państwo na ulicach czuli bezpiecznie jak we własnym domu.
Co ty tu nagrywasz, chłopie?
Sorka. Tor kazał. Nie mogę.
Urządzenie.
Ale właśnie, co ty, po co ty to nagrywasz? La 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 la. Coś jeszcze ty nagrywasz, Paweł? Powiedz mi, po co ty to nagrywasz?
No co kazał ćmak?
Ale przecież ty nagrywasz badziewne rzeczy. Nagrywaj coś fajnego.
Wszystko kazał.
Ale...
Mam nadzieję, że nie, nie ująłeś mnie.
Nie ma sorki. Tak. Nie. Ale to będzie muzyka, to nie będzie słychać. Andzia? Mm. Boże, automat, wszystkie tak od razu.
A po co ci to?
Potrzebne do prezentacji o szkole. Może jeden ładny uśmiech zróbcie wszystkie.
Wiesz co, idź.
Na, na placówkach. Kiedyś placówka od placówki, to się nazywał w ogóle strażnica. Były rozsiane w odległościach czterdziestu paru kilometrów. W tej chwili to jest dwanaście piętnaście kilometrów mniej więcej, także te odległości się zmniejszyły bardzo. No i ci panowie ze Straży Granicznej, którzy ochraniają granicę tak zwaną zieloną, no mają za zadanie bezpośrednią ochronę granicy, ta, która biegnie. Czyli tutaj mamy duże ułatwienie na terenie na przykład placówki Dorohus, Zbereże, Włodawa, gdzie mamy rzekę graniczną Bug. Jest to jakieś, powiedzmy, dodatkowe zabezpieczenie przed nielegalnym jej przekraczaniem. Natomiast na pozostałych odcinkach jest to granica bardzo umowna, którą wyznaczają znaki graniczne tak zwane, gdzie znak graniczny po stronie polskiej Jest dublowany znakiem granicznej po stronie sąsiedzkiej. Mają praktycznie dwa znaki naprzeciwko siebie, a na środku idzie ta granica państwowa. I tamten przepływ, powiedzmy, towarów, ludzi, przemytników i różnych innych uchodźców, no jest dość swobodny. Więc zabezpieczenie takiej granicy nie jest rzeczą prostą. Do tego strefa wpływów, takich, takich bezpośrednich wpływów Straży Granicznej sięga do piętnastu kilometrów w głąb terytorium od granicy państwowej, plus od chyba pięciu lat nowym rozporządzeniem bodajże ministra Straż Graniczna otrzymała uprawnienia, kompetencje do praktycznie takie same jak policja, czyli działamy na terenie całego kraju. Wszędzie. Normalnie tak jak możemy jechać do Łodzi, do Piotrkowa, wiadomo, w sytuacjach dla nas uzasadnionych. Także jest tego troszeczkę. W związku z tym nie wystarczy w służbie Straży Granicznej praca typowo fizyczna, czyli idzie sobie człowiek po tej granicy i patrzy, czy nikt przez nią nie skacze. No tego się tak nie da zrobić, bo ktoś, kto jest cwany, sobie poczeka za chwilę, pójdzie mu za plecami. Dlatego też Straż Graniczna oprócz ochrony fizycznej od jakiegoś czasu otrzymała, tak jak mówiłem wcześniej, duże wsparcie od, od Unii Europejskiej i no, no potężne, jakby nie patrzeć.
Zalogowani jako uczeń?
Ja, ja już mam.
Nie. Nie. Ale pomacham.
I teraz tak, proszę Państwa, porozumiewanie się z komputerami jeden z drugim może na jakiejś podstawie, na podstawie jakichś nazw i tak dalej.
Ale nie udaje się pan nas coś uczy.
Ja nie udaję, ja mówię, prowadzę normalnie lekcję. I proszę Państwa, tu będziecie musieli znać adresy T C P I P. Było o protokole T C P I P czy nie było?
Nie.
Jak to nie było?
Nie było.
Przecież przeglądaliśmy ten program.
Stanie pan ze mną do zdjęcia?
O właśnie.
Styka.
Gimnastyka.
Dosyć. Szkoda, że Sylwii nie ma. Ona.
Dwa,
Ale Boże, weź, bo jeszcze się to nagra.
cztery, pięć, pięć, sześć. Dobra, wystarczy.
Pierwszym krokiem, jaki najlepiej by było zrobić, to oczywiście pójść na studia pożarnicze, prawda? Jest taka możliwość, jeżeli każdy, kto ma skończoną maturę, może pójść na studia pożarnicze, to jest do Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, która się znajduje w Warszawie.
I w tej szkole studia trwają cztery bądź pięć lat, albo inżynier, albo inżynier magister, wtedy pięć, a i sam inżynier trwa cztery lata.
Lampka ci się nie świeci.
I, i, i tym po skończeniu tych studiów absolwent dostaje tytuł inżyniera pożarnictwa i stopień młodszego kapitana, tak? Czyli jest oficerem Państwowej Straży Pożarnej w tym momencie. To jest jedna z, jedna z możliwości, jakie możemy, jakie mamy po skończeniu matury, po zrobieniu średniego wykształcenia. Natomiast są jeszcze tak zwane szkoły, szkoły chorążych, aspirantów pożarnictwa. I te szkoły są w Poznaniu, w Krakowie, w Częstochowie, czyli trzy. To są szkoły dwuletnie. Po skończeniu tych szkół y, strażak dostaje stopień młodszego aspiranta, tak? Czyli młodszy chorąży, to co kiedyś było w, w wojsku. Te stopnie są różne, żebyśmy też wiedzieli. Co trzeba zrobić, jak się dostać do tych szkół? Więc jeżeli chodzi o Szkołę Główną Służby Pożarniczej, to w ogóle Szkoła Główna Służby Pożarniczej to jest ewenement w skali kraju, bo w skali kraju oczywiście i w skali Europy. Dlatego, że w Europie to jeszcze w Szwecji mamy taką, taką szkołę i w Rusji, prawda? W Rosji, no tak, no, <laughs> trzeba to powiedzieć, myślę, że każdy wie, o co chodzi. Nie, nie musimy się bawić w jakieś tam oficjalne rzeczy, tylko spotkanie ma służyć temu, żebyście się dowiedzieli jak najwięcej. Natomiast w Polsce jest, i teraz co zdajemy, jakie egzaminy są do szkoły? Więc oczywiście jest punktacja zbierana ze świadectw, tak? Jeżeli mamy na przykład fizykę i tak dalej, te punkty są zbierane. Natomiast tak, zdajemy fizykę, zdajemy matematykę, yy, język obcy i W F. Wcześniej była fizyka z elementami, matematyka z elementami fizyki i teraz są te dwie, dwie różne, zresztą to się zmienia cały czas. Natomiast fizyka i matematyka zawsze się przejawia, prawda? Gdzieś tam się przewija przez, przez te mm, foldery. Yy, język obcy, język obcy nie ma zwolnień, czyli na przykład jeżeli ktoś ma F C zdany, to nie ma się, że nie zdaje, tylko normalnie zdaje egzamin. Yy, I, i, i zostaje nam W F. Jak się okazuje, W F jest jednym z najcięższych egzaminów, które, się, które są zdawane. Na tym egzaminie z W F-u mamy
I aby żyć siebie samego trzeba dać na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać.